Jedna tona nawozu OrCal podnosi o jedną jednostkę pH w ciągu 2-3 miesięcy. Czyli jeśli zastosujemy go teraz, jesteśmy przygotowani na ten sezon już w tym momencie. Bardzo szybko wpływa na glebę, powodując zatrzymanie wilgoci w tej glebie. Firma Evergreen Solutions zajmuje się produkcją nawozu OrCal oraz dystrybucją na całą Polskę, a nawet Europę. Nawóz organiczno-mineralny OrCal jest naszym docelowym produktem. Wytworzony jest na bazie reagentu WapCal, oryginalnym, to warto zaznaczyć. OrCal możemy stosować w każdej uprawie. Powoduje szybką zmianę struktury gleby, co się przekłada w pierwszym roku już na wyniki gospodarza. Nie musimy czekać na efekty rok, 2, 3, 4. Nie mamy czasu czekać. Rolnik nie ma czasu, żeby czekać na takie efekty. Od razu mamy w pierwszym roku. Jedna tona nawozu OrCal podnosi o jedną jednostkę pH w ciągu 2-3 miesięcy. Czyli jeśli zastosujemy go teraz, jesteśmy przygotowani na ten sezon już w tym momencie. Jesteśmy już tutaj trzeci rok jesteśmy z fermą i powiem szczerze, mamy tutaj bardzo dużą sprzedaż nawozu OrCal w tym terenie, ponieważ nawóz OrCal bardzo szybko wpływa na glebę, powodując zatrzymanie wilgoci w tej glebie. A niestety województwo łódzkie w ostatnim roku bardzo dotknęła susza, co jest bardzo zauważalne tutaj. Rozmawiając z okolicznymi rolnikami, no pierwsze co to susza.